Dziękuję bardzo. I bardzo proszę, pani poseł Gabriela Lenartowicz, Koalicja Obywatelska.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Ta ustawa, nie będę jej długiego tytułu już cytowała, dotycząca tak naprawdę sprawozdawczości w zakresie unijnego systemu handlu emisjami, jest ustawą, czy powinna być ustawą czysto techniczną, która harmonizuje przepisy sprawozdawcze. W związku z tym, że tu także inicjator, rząd, ministerstwo też nie wykazało jakichś szczególnych twórczych rozwiązań, to będę mówiła raczej o tym, czego w tej ustawie nie ma, a co jest, chociaż powinno być lepiej i sprawniej zrobione. Na pewno nie ma porządnej legislacji, bo ustawa nieobszerna, techniczna, harmonizująca, ani nie uszczegółowia na grunt polski tych przepisów czyniących je bardziej sprawnie egzekwowalnymi, ani też nie powoduje, że mamy te przepisy dobrze przygotowane, bo nieobszerna ustawa, a już na poziomie Biura Legislacyjnego cała lista poprawek na komisji i takie dyferencje między przedstawicielami ministerstwa a prawnikami, a legislatorami Sejmu na porządku dziennym. Ja myślę, że to jest problem nie tylko tej ustawy, to jest generalnie problem taki horyzontalny, który być może powinien rząd rozwiązać sobie wspólnie z legislatorami, może sejmowymi. Być może potrzebne są im wspólne jakieś warsztaty na temat technik legislacyjnych, być może by doszli wtedy do jakichś wspólnych wniosków. I to ta pierwsza rzecz, której nie ma w tej ustawie, ale którą można w przyszłości będzie naprawić. Druga kwestia to to, że przy okazji tej zmiany nie pokuszono się tak naprawdę o taką racjonalizację i uszczegółowienie czy zmodernizowanie przepisów dotyczących handlu emisjami. Przed chwilą tu na tej sali przy innej okazji usłyszeliśmy od posła Kowalskiego, jak to unijna polityka handlu emisjami powoduje wzrastające koszty dla polskich podatników i dla tych, którzy muszą na przykład rachunki za prąd płacić. Nic bardziej błędnego. Ta unijna polityka, jakkolwiek byśmy jej nie oceniali, jak kto ma prawo ją oceniać, ona generuje przychody do budżetu. Tyle tylko. I w tym roku to szacuje się, że będzie nawet 30 miliardów, zaplanowane jest ponad 10, które wpadają do tej czarnej dziury, a w tej ustawie nie ma znaczenia tych pieniędzy, bo chociaż dyrektywy i rozporządzenie, i nasza ustawa mówi, że co najmniej 50% trzeba przeznaczyć na politykę klimatyczną, to jednak te pieniądze nie są znaczone i niewiadome jest ich wydatkowanie. Bo twórczość w zakresie sprawozdawczości, na co są przeznaczone, jest daleko idące. Między innymi ulgi podatkowe są zaliczane jako przeznaczane na politykę klimatyczną. I tu koniecznym jest naprawdę precyzyjne zaplanowanie, nie tylko znaczenie tych pieniędzy, ale wytyczenie jakby mapy drogowej, na co one tak naprawdę w tej polityce klimatycznej systemowo i systematycznie mają być przeznaczane. Tego zdecydowanie brakuje. I apel, żeby się w przyszłości znalazł. I trzecia sprawa, której zdecydowanie brakuje, to takiego wyjścia do przodu, jeśli chodzi o <clears throat> system handlu emisjami, w kontekście chociażby pakietu w ogóle Zielonego Ładu, ale już pakietu Fit for 55, który przewiduje po pierwsze 100% wysokości środków z handlu emisjami z przeznaczeniem na cele klimatyczne, które muszą być precyzyjniej określone, a druga rzecz to to, że rozszerza się ten system handlu emisjami o emisje transportowe i emisje z budownictwa. Tu przygotowań nie ma żadnych. Nie mówię w tej nawet, w tym momencie, w tej ustawie regulacyjnej, takiej krótkiej, ale w przyszłości i w polityce nie ma żadnych przygotowań, przynajmniej nie ma śladu. Tak samo, szanowni państwo, jak nie ministrem widmo jest minister konstytucyjny między innymi klimatu. Z polityki klimatycznej to mamy tylko słowo klimat w nazwie ministerstwa, bo minister, o ile pamięć mnie nie myli, ani razu się nie pojawił w tej Izbie, w tej kadencji, ani na komisjach, ani na posiedzeniach plenarnych. Tak samo jak jest polityką widmo polityka klimatyczna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani poseł.